W piątek dwudziestego siódmego maja w Szpitalu imienia Świętego Ludwika w Krakowie podpisano akt erekcyjny budowy Ośrodka Rehabilitacji i Diagnostyki Biometrycznej w Radziszowie. Bardzo ważne jest to, że oprócz wsparcia dla dzieci, również osoby dorosłe uzyskują w placówce obecnie pomoc, a po realizacji tej inwestycji ta pomoc będzie jeszcze wydajniejsza, zapowiada wicemarszałek Łukasz Smółka.
Bardzo ważne jest to, że inwestycja, o której się mówiło wiele lat, dzisiaj staje się faktem. Została podpisana umowa na realizację, tak jakby właśnie we wrześniu bieżącego roku prace budowlane zostały rozpoczęte, czyli tradycyjnie wbita łopata, a finał tej inwestycji będzie we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Swoich emocji przy podpisywaniu aktu erekcyjnego nie krył dyrektor Stanisław Stępniewski.
Ja się nie cieszę, tylko jestem zachwycony. Zachwycony dlatego, że to jest wyjątkowa inwestycja. Wyjątkowa inwestycja nie tylko dla naszego szpitala, ale również dla całej Małopolski. Musicie Państwo wiedzieć, że jesteśmy jedynym szpitalem rehabilitacyjnym w Małopolsce i jedyni rehabilitujemy dzieci neurologiczne w całej Małopolsce.
Powstanie budynek dobrze usytuowany, tuż przy drodze, nisko, z pełnym dostępem dla osób niepełnosprawnych i bardzo dobrze wyposażony, mówiła doktor Grażyna Spychałowicz-Brol.
Będzie służyć nam wszystkim, przede wszystkim społeczeństwu Małopolski, ale pewnie również ościennych województw.
W ośrodku znajdzie się jedyne w Małopolsce laboratorium trójwymiarowej analizy ruchu, z którego będą mogli korzystać pacjenci w ramach N F Z.